Cholerne pochodnie. Mogą mnie zobaczyć.
Co to było?
Jestem głodny! O, głodny, głodny, głodny!
Ot metafora życia ludzkiego.
Jak jeszcze raz dostanę grochówkę na obiad, to się pożygam.
Dobra, strażnik leży, zaczynamy.
Jestem głodny! O, głodny, głodny, głodny!
Trzymajcie mnie, bo go uduszę!
No co? Miała być mapa? Jest. Dziara pierwsza klasa. Miałem dać się zamknąć i zamknęli mnie, więc o co chodzi?
Wytłumacz głąbowi, bo ja nie mogę!
Dobra, po kolei. Po pierwsze, tatuaż z planem lochu nie powinien otaczać przebitego serca z napisem matka.
No co jest? Nie słyszycie mnie?
No co, wypiłem ociupinę dla kurażu.
Więzień uciekł!
Po drugie, miałeś dać się zamknąć, ale nie za kradzież, bo za kradzież wcześniej biczują.
Straż! Gdzie oni się podzieli? Straż, tutaj!
I ni cholery nie wiadomo, czy to pręga, czy tunel.
Spokojnie. Po trzecie zaś, tatuaż nie powinien znajdować się na udach i między nimi, ponieważ szybkie korzystanie z fragmentu mapy okazuje się kłopotliwe.
Do mnie! Kupą go!
Zły przykład, robaczku!
Jest tu kto? Wypuść mnie, proszę! Błagam, wypuść mnie! Jak mnie nie wypuścisz, zacznę się drzeć i ściągnę ci na łeb pół garnizonu!
Spokojnie, Arian.
Co tu robisz?
A jak myślisz?
Za co cię zamknęli?
Zabiłem Foltesta. Podobno.
Szkoda. Miałem nadzieję, że zrobię to osobiście. Słyszałeś coś o mojej matce? Foltest nie uczynił jej krzywdy?
Trudno o pewne wieści na wojnie. Nic nie wiem.
Za to ja wiem, co zrobić, żeby ocalić honor mojego rodu.
Musimy ratować życie.
Dla mnie honor jest ważniejszy od życia.
Co chcesz zrobić?
To już nie twoja rzecz. Najpierw musimy się przedostać do składu oliwy. Stamtąd można się wydostać na zewnątrz. Musisz mi pomóc. Brakuje mi sił.
Poczekam tu. Wróć, jak oczyścisz przejście.
Jesteś za wcześnie. Masz wizytę dopiero jutro.
Będziesz musiał załatwić mnie poza kolejnością, bracie.
Zatytułuje się cesarzem.
Co jest? Myślisz, że nie dam rady?
Co to było? Nie martw się tak uciekać!
Niech go który zajdzie od tyłu! Ty kurwi synu, chuju jebany! Pierdol się pojebie, chuj ci w żyć! Matko jebca, księdorząd zajebiec! Słyszysz, ryj ci w skóry!
Pomóż mi wstać. Teraz schodami na górę. Tędy. Drugie drzwi na lewo to skład Oliwy.
Chodź ze mną. Tu nie masz już nic do zrobienia.
Mylisz się. Mam jeszcze wiele do zrobienia.
Sam?
Nie będę potrzebował niczyjej pomocy.
To twoje ostatnie słowo?
Żegnaj, Wiedźminie.
Geralt, tutaj!
Młody rębacz z Greenfleet. Amulet mu nie pomógł.
Nie musiałeś podpalać zamku. Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Triss, wszystko w porządku?
Nie jestem już królewską doradczynią. Straciłam urząd, dom w Wyzimie, wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy. Tak się o mnie teraz mówi.
Sama chciałaś być na świeczniku.
Bezkrólewie to bezprawie. W Temerii rządzą teraz gnidy pokroju barona Kimbolta i Maravela. Tylko stary Natalis może zaprowadzić porządek.
Natalis jest daleko stąd. Poza tym nie ma szans na koronę. Zbyt nisko urodzony, nie to co Kimbolt.
Nie czas na polityczne dywagacje. Dowiedziałeś się czegoś o królobójcy?
Tydzień temu mój informator z Flotsam przesłał wieści. W towarzystwie Iorwetha widziano wielkiego, łysego mężczyznę, którego wygląd zgadza się z twoim opisem.
W takim razie Flotsam. Jak długo potrwa żegluga?
Kilka dni. Faktoria leży w lasach na granicy z Aedirn. To terytorium Iorwetha. Gotowi?
Ruszajmy. Triss, zejdźmy pod pokład.
Tak?
Zajmiesz się moimi ranami.
Mhm.
I opowiesz mi o Yennefer. Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić. Nawet tymi, które mogą boleć.
Wszyscy na pokład! Uwaga na cumach! Chronić burtę!
Cuma Klar, kapitanie!
Honor to jednak zabawna rzecz. Honor nakazał Arianowi podjąć nierówną walkę z potęgą Temerii. Gdy został pokonany, honor ugiął kark Ariana, by ocalić życie jego ludzi, lecz ten sam honor nie pozwolił mu ocalić samego siebie.
Podejrzewam, że nie jest na tym świecie łatwo, jeśli przylgnie do ciebie miano królobójcy. W dodatku komuś takiemu jak Geralt. Cóż za wyjątkowy pech. Znam go od dawna i wiem, że królowie, dwory i polityka obchodzą go tyle, co zeszłoroczny śnieg. Ale hej, nie zawsze dostajemy od życia to, co chcemy, prawda? Czasami przyjdzie nam przestawać z osobnikami tak odpychającymi, jak Vernon Roche. Cóż, nie będę się tłumaczył. I ja miałem swoje powody. Rejs do Flotsam upłynął Wiedźminowi na rozmowach. Długimi wieczorami, gdy woda chlupotała za burtą, Triss opowiadała zapomniane historie o dziecku niespodziance i trudnej miłości łączącej go z czarodziejką Yennefer. Historię życia, któremu odebrano. Nudzę was? Nie odkładajcie tego dzieła, moi drodzy, albowiem za chwilę ktoś zupełnie wyjątkowy pojawi się na szubienicy.
Schowaj broń, elfie. Przyszedłem porozmawiać. Ukłoń się, stoisz przed koronowaną głową. Należała do jego wysokości Demawenda, jaśnie oświeconego pana Aedirn, suwerena Doliny Pontaru i tak dalej, i tak dalej.
A ty kim jesteś?
Przyjacielem nie ludzi. Mam propozycję.
Mów. Szybko i konkretnie. Za chwilę wróci krabopająk. Czego chcesz?
Do tej głowy może dołączyć jeszcze kilka. Również w koronach.
Mów dalej.
Na początek Foltest, ale potrzebuję pomocy, ledwo uszedłem obławie w Aedirn. Przydałby mi się dostęp do waszej sieci kryjówek, szlaków i w końcu wsparcie samych Scoia'tael. Nie chcę złota. Sława zabójcy również mnie nie interesuje.
To dlaczego chcesz ich zabić?
To długa historia. O, twój podopieczny dopadł Neckera. Pora iść. To jak, elfie, dogadaliśmy się?
Flotsam powinno być za cyplem. Pójdziemy plażą.
Pójdziemy? Znaczy kto?
Ty i ja. Rekonesans.
Idę z wami.
Lepiej nie. Może być niebezpiecznie. Nie wiemy, jak nas przyjmą.
Właśnie dlatego nie puszczę was samych. Ktoś musi się o was zatroszczyć.
Co jest? Okres ma?